Na początku była pustka, aż Conway począł stwarzać liczby. Rzekł: niechaj dane będą dwie reguły, które wydadzą wszelkie liczby duże i małe. Oto jest reguła pierwsza, a oto jest reguła druga. Conway przyjrzał się dwóm regułom, które uczynił, i widział, że były bardzo dobre. W taki właśnie nietypowy sposób świat dowiedział się pół wieku temu o odkryciu nowego systemu liczbowego. To fragment popularno-matematycznej powiastki pod tytułem Liczby nadrzeczywiste, w której podano sposób rozszerzenia systemu liczb rzeczywistych o obiekty nieskończenie wielkie, a także ich odwrotności, czyli liczby nieskończenie małe. Liczby nadrzeczywiste są tak surrealistyczne, że do dziś wiemy o nich stosunkowo niewiele. A nie mniej surrealistyczna jest historia ich odkrycia. Opowieść o liczbach nadrzeczywistych ma dwóch głównych bohaterów. Ich odkrywcą był John Horton Conway, genialny brytyjski geometra z chorobliwym wręcz zamiłowaniem do gier logicznych i klasycznych planszówek. Szerzej znany jako twórca tak zwanej gry w życie, rodzaju prostej, turowej symulacji, w której samoczynnie powstają struktury przypominające takie pikselowe żyjątka. Dobry temat na odcinek. Naszym drugim bohaterem jest natomiast Donald Erwin Knuth, nie mniej genialny informatyk, pionier ścisłej analizy złożoności algorytmów, szerzej znany jako twórca komputerowego systemu składu drukarskiego TeX, uznawanego przez wielu za największy wkład do typografii od czasów Gutenberga. Nawiasem mówiąc, to właśnie w TeXu piszemy wszystkie piękne wzory matematyczne. Do rzeczy. Jest rok 1969. W swoim gabinecie w Cambridge Conway kursuje między tablicą a planszą do starochińskiej gry w Go. To niesamowicie subtelna gra, znacznie bogatsza niż choćby szachy. A Conway zastanawia się nad sposobem matematycznego opisu przynajmniej niektórych jej aspektów. Zauważa na przykład, że pod koniec partii gra w pewnym sensie rozpada się na kilka mniejszych, niezależnych gier. Gdy z czasem udaje mu się znaleźć, czy też stworzyć obiekty matematyczne zdolne to wszystko uchwycić, odkrywa ze zdumieniem, że niektóre z tych obiektów zachowują się jak liczby.
Było to dość zaskakujące, bo Conway wcale nie zamierzał konstruować nowych systemów liczbowych. Tymczasem coraz to kolejne elementy jego teorii Go objawiały swoje arytmetyczne oblicze. Na przykład wspomniane zjawisko rozpadania się gry na niezależne podgry okazało się mieć wiele wspólnego z dodawaniem. Jakiś czas później, w roku 71, Conway przebywa z wizytą na uniwersytecie w Calgary, gdzie przypadkiem na wydziałowej stołówce poznaje rok młodszego Donalda Knutha. Jak to nowo zapoznani matematycy, panowie zaczynają gawędzić o tym, nad czym akurat pracują. Conway rozpisuje więc na serwetce teorię swoich dziwnych liczb. I Knuth jest wprost oczarowany. Tak oczarowany, że gdy parę miesięcy później ma akurat wolny tydzień, postanawia zamknąć się w pokoju i napisać na ich temat krótką matematyczną powiastkę. W tym celu musiał na nowo odkryć sporą część teorii Conwaya, bo w międzyczasie oczywiście zgubił tamtą serwetkę, ale w sumie dobrze się stało. Knuth chciał bowiem, żeby jego książka w przystępny sposób opowiadała właśnie o procesie odkrywania nowej matematyki. Ze wszystkimi jego frustrującymi potknięciami, ale też momentami olśnienia i triumfu, których sam doznawał w trakcie pisania. I właśnie tak w 6 dni powstał manuskrypt dziełka pod tytułem Liczby nadrzeczywiste. Bo tak właśnie Knuth ochrzcił nowy system liczbowy skonstruowany przez Conwaya. O dość fantazyjnym podtytule Jak dwoje byłych studentów zainteresowało się czystą matematyką i odnalazło pełnię szczęścia. Została opublikowana w 1974 roku i jest wznawiana do dziś. Mój egzemplarz to bagatela 28 dodruk z lutego 2021 roku. Nawiasem mówiąc, w lutym 2022 roku dzięki staraniom Copernicus Center Press ukaże się pierwsze polskie wydanie. Zgadnijcie, kto tłumaczył. Dobra, dość reklam, przejdźmy wreszcie do matematyki. Na samym początku książki dwójka bohaterów, Alice i Bill, odnajduje tajemniczą, starożytną inskrypcję, która zawiera dwie reguły tworzenia liczb. Pierwsza reguła wyjaśnia, co w ogóle należy tu rozumieć przez liczby, jak są one reprezentowane. W poprzednich odcinkach widzieliśmy już całe mnóstwo sposobów reprezentowania liczb. Zwykle jako pewne ciągi cyfr lub jakieś zbiory. Liczby Conwaya będą reprezentowane przez parę zbiorów, nazywanych zbiorem lewym i zbiorem prawym, a ich elementami są inne liczby. Ale uwaga, te dwa zbiory nie mogą być zupełnie dowolne. Reguła nakłada na nie następujący warunek. Dowolny element lewego zbioru nie może być większy lub równy od dowolnego elementu prawego zbioru, co skrótowo wyraża się po prostu pisząc symbol tej relacji bezpośrednio między zbiorami.
No ale moment, co tu właściwie oznacza większy lub równy? To pojęcie też musimy dopiero zdefiniować, podobnie jak definiujemy same liczby. Załatwia to druga reguła, głosząca, że liczba x jest mniejsza lub równa y, jeśli żaden element lewego zbioru liczby x nie jest większy lub równy y oraz żaden element prawego zbioru liczby y nie jest mniejszy lub równy x. Tu również stosuje się skrótowy zapis, w którym zamiast pisać dla każdego elementu, w nierównościach umieszcza się całe zbiory. Coś tu chyba jednak nie gra. Nie mamy tu przypadkiem błędnych kół? Reguła 1 definiuje liczby jako pary zbiorów liczb, a reguła 2 wyjaśnia symbol nierówności za pomocą tychże symboli nierówności. Otóż wszystko jest w porządku. Aby to wyjaśnić, zacznijmy od tego, że istnieje przynajmniej jeden obiekt spełniający regułę 1. Para zbiorów pustych. Dokonuje tego w bardzo sprytny sposób. Reguła 1 nakłada pewien warunek na wszystkie elementy zbiorów lewego i prawego. Ale skoro zbiory te są puste, to warunek ten jest spełniony, jak mówią matematycy, trywialnie. Nie ma elementów, nie ma problemu. Podobnie można pokazać, że nasz śmieszny obiekt spełnia regułę 2, w tym sensie, że jest mniejszy lub równy samemu sobie. Dość głupawe stwierdzenie, ale przynajmniej widzimy, że reguła 2 też jest o czymś. Wspaniale. Mamy więc już jedną liczbę, którą Conway nazwał zerem. Ale w takim razie możemy teraz utworzyć nowe trzy pary zbiorów. Pusty i 0, 0 i pusty oraz 0 i 0, gdzie dla uproszczenia nie pisze się klamerek, a i symbol zbioru pustego się pomija. Pierwsze dwa obiekty Conway nazwał minus jedynką i jedynką. Natomiast trzeci obiekt w ogóle nie reprezentuje liczby, bo nie spełnia reguły 1. Faktycznie, reguła 1 wymagałaby, żeby 0 nie było większe lub równe 0, a my przed chwilą stwierdziliśmy, że jest. To jednak nie było takie do końca głupawe. Można też wykazać, że minus 1 jest mniejsze lub równe 0, ale już nie odwrotnie, oraz że 0 jest mniejsze lub równe 1, ale już nie odwrotnie, co skrótowo wyraża się po prostu symbolem mniejszości. Ok, w tym momencie mamy więc już całe trzy liczby. W zerowym kroku stworzyliśmy coś, co nazwaliśmy zerem, a w pierwszym kroku dwa cosie, które oznaczyliśmy przez minus 1 i 1. W kolejnym kroku mamy już 60 możliwych par zbiorów, z których jednak tylko 17 reprezentuje liczby. Niektóre z tych obiektów mają jednak dziwną własność. Są jednocześnie mniejsze lub równe oraz większe lub równe innemu obiektowi, któremuś z nowych albo któremuś ze starych.
Jak to rozumieć? Conway interpretuje to tak, że mamy tu po prostu różne reprezentacje jednej i tej samej liczby. I można po prostu postawić między nimi znak równości. Analogicznie jak stawiamy go na przykład między ułamkami 1 trzecia i 2 szóste, albo między jedynką i 0,9 w okresie. Inne reprezentacje, ale ta sama liczba. Gdy pracowicie posprawdzamy nierówności dla wszystkich 17 nowych obiektów, okaże się, że w rzeczywistości uzyskaliśmy tylko 4 nowe liczby. Conway nadaje im nazwy kolejno minus 2, minus 1 druga, 1 druga oraz 2. A zatem po pierwszych trzech krokach mamy łącznie 7 liczb. Jak nie trudno zgadnąć, możemy teraz wykonać kolejny krok, znowu tworząc nowe pary zbiorów z liczb, które już mamy i zidentyfikować wśród nich kolejne nowe liczby. Tym razem będzie ich 8. W jeszcze kolejnym kroku pojawi się 16 nowych liczb i tak dalej w nieskończoność. Jak widzimy, kolejne liczby przychodzą tu na świat w taki sposób, że w n-tym kroku pojawiają się liczby całkowite minus n i n, a jednocześnie między nimi stopniowo zagęszczają się ułamki, choć tylko takie, których mianowniki są potęgami dwójki. Zanim pójdziemy dalej, poza nieskończoność, bo wszak już wiemy, że się da, musimy wyjaśnić pewną rzecz. Skąd wiemy, jak w ogóle nazywać nowo powstające liczby? Skąd na przykład wiemy, że para 1 i zbiór pusty modeluje liczbę 2, a nie na przykład 3? Otóż ma to związek z dodawaniem, które też musimy tu jakoś zdefiniować, skoro w ogóle chcemy nazywać modelowane obiekty liczbami. Jak więc Conway zdefiniował dodawanie dwóch par zbiorów? Otóż zdefiniował je tak, gdzie dodawanie liczby do zbioru oznacza dodawanie jej do wszystkich jego elementów. No, wzór dość paskudny i w dodatku znowu wygląda to na błędne koło, w którym definiujemy dodawanie za pomocą dodawania. Ale tak jak w przypadku dwóch reguł Conwaya, wszystko jest ok. W istocie mamy tu przykład tak zwanego wzoru rekurencyjnego, który wcale nie zjada własnego ogona, tylko odsyła do poprzednich kroków konstrukcji. Zobaczmy, o co chodzi na niezbyt ambitnym przykładzie. Obliczmy, ile wynosi 1 plus 1. Jedynkę, jak wiemy, reprezentuje się przez parę zbiorów 0 zbiór pusty, gdzie na chwilę warto przywrócić klamerki i symbol zbioru pustego. Korzystając teraz ze wzoru na dodawanie, otrzymamy jako lewy zbiór zbiór zawierający liczbę 0 plus 1, a prawy zbiór dalej będzie pusty. A zatem, żeby obliczyć 1 plus 1, musimy najpierw obliczyć 0 plus 1. Żeby z kolei obliczyć 0 plus 1, trzeba obliczyć 0 plus 0.
Tu na szczęście rekurencja się kończy. Dostajemy trywialnie 0. A zatem 0 plus 1 oficjalnie okazuje się równe 1, w związku z czym suma 1 plus 1 jest reprezentowana przez parę zbiorów 1 i zbiór pusty. Tak jak chcieliśmy. Jak więc widzimy, ten zbiór faktycznie zasługuje na miano liczby 2. Uff, to chyba najdłuższy na świecie dowód, że 1 na 1 to 2. Podobnie można wykazać, że wszystkie nazwy liczb nadane przez Conwaya prowadzą do poprawnych wyrażeń arytmetycznych. Conway podał także wzory na odejmowanie i mnożenie, a także dzielenie. Ale jego nawet nie wyświetlę. Szkoda oczu. Aha, uprzedzając pytania, dalej nie da się dzielić przez 0. Wzory te również są rekurencyjne i nie będziemy ich tu analizować. Zainteresowanych odsyłam do książeczki. Ale one faktycznie działają tak, jak powinny. Dodawanie i mnożenie są przemienne i łączne. Mnożenie przez 1 nic nie zmienia, mnożenie przez 0 daje 0, iloczyn dwóch minusów daje plus. Słowem, te potworki faktycznie modelują liczby. No i fajnie, tylko w tych liczbach nie widać nic nadrzeczywistego. Póki co mamy po prostu strasznie dziwną reprezentację liczb wymiernych o mianownikach będących potęgami dwójki. Takie liczby, nazywane niekiedy diadycznymi, znacznie przejrzyściej reprezentować po prostu w systemie dwójkowym. Są to bowiem dokładnie te liczby wymierne, które mają skończone rozwinięcie dwójkowe. No a co w takim razie z liczbami, które mają nieskończone rozwinięcie dwójkowe? Co z liczbą 1/3? Co z liczbą pi? No i gdzie są jakieś nierzeczywiste liczby? Otóż one wszystkie się pojawiają, ale dopiero w nieskończonym kroku naszej konstrukcji. A mówiąc ściślej, w kroku numer omega. Może powinienem był ostrzec. Będziemy posługiwać się liczbami porządkowymi omówionymi w poprzednim odcinku. Również w kroku omega budujemy nowe liczby, nowe pary zbiorów z tych liczb, które już mamy, a mamy do dyspozycji wszystkie liczby diadyczne. Jak więc zbudować z nich model liczby 1/3? Okazuje się, że oba zbiory, lewy i prawy, muszą być tym razem nieskończone. Zbiór lewy powinien zawierać diadyczne przybliżenia 1/3 z niedomiarem, a zbiór prawy jej przybliżenia z nadmiarem. Mówiąc obrazowo, te zbiory osaczają modelowaną liczbę z obu stron. Zbiór lewy z lewej, a prawy od prawej. Można udowodnić, choć nie jest to łatwe, że gdy dodamy trzy takie zbiory do siebie, zgodnie z conwayowską definicją dodawania, albo gdy przemnożymy ten zbiór przez 3, zgodnie z conwayowską definicją mnożenia, wyjdzie nam to, co powinno wyjść. 1.
Analogicznie możemy skonstruować pi i jakąkolwiek inną liczbę rzeczywistą. Do zbioru lewego wrzucamy jej diadyczne przybliżenia z niedomiarem, a do zbioru prawego wszystkie jej diadyczne przybliżenia z nadmiarem. Reasumując, w kroku omega uzyskujemy więc już wszystkie liczby rzeczywiste. Ale uzyskujemy też coś więcej, coś spoza zbioru R. Możemy na przykład skonstruować taką parę zbiorów. Lewy zbiór zawiera wszystkie liczby naturalne, a prawy jest pusty. Co ten obiekt modeluje? Ci z Was, którzy pamiętają konstrukcję von Neumanna z poprzedniego odcinka, pewnie już się domyślają. To wygląda jak reprezentacja liczby porządkowej omega. Ale to wciąż nie wszystko. Możemy też skonstruować minus omega, czyli liczbę przeciwną do omega, a już zupełną nowością jest liczba modelowana przez zbiór 0 i zbiór odwrotności kolejnych potęg dwójki, oznaczana małą literą epsilon. Jej prawy zbiór celuje w 0, ale to nie ono jest tu osaczone. Ono też osacza, bo należy do zbioru lewego. Raczej mamy tu do czynienia z obiektem, który jest większy od zera, ale jednocześnie mniejszy od każdej dodatniej liczby rzeczywistej. Tego typu nieskończenie małą wielkość dodatnią nazywa się iście poetycko infinitezymalą. W systemie liczb rzeczywistych niczego takiego nie ma, ale już w liczbach nadrzeczywistych jest. Co więcej, można ściśle wykazać, że epsilon i omega są do siebie wzajemnie odwrotne. Ich iloczyn wynosi dokładnie 1. Całkiem nieźle, ale to wciąż nie koniec. Skoro kroki konstrukcji są numerowane liczbami porządkowymi, to istnieje krok omega plus 1, omega plus 2 i tak dalej aż do omega razy 2, potem aż do omega kwadrat, potem aż do omega do potęgi omega, dużo, dużo dalej aż do omega 1 i tak przez wszystkie liczby porządkowe. A w każdym kroku powstają wciąż nowe i nowe liczby nadrzeczywiste, reprezentujące kolejne liczby porządkowe, ich odwrotności, będące kolejnymi typami infinitezymali, a także ich różnice, ilorazy, potęgi, pierwiastki, a nawet logarytmy. Operacje zwykle niewykonalne w liczbach pozaskończonych. Przykładowo, w ostatnim rozdziale książeczki Knutha bohaterowie cieszą swoje oczy reprezentacjami pierwiastka kwadratowego z omegi i z epsilona. A pomyśleć, że wszystko zaczęło się od dwóch niepozornych reguł. Ponoć sam Conway miał nadzieję, że liczby nadrzeczywiste oraz ich dwuwymiarowe rozszerzenie, czyli tak zwane liczby nadzespolone, przydadzą się w fizyce fundamentalnej, która jak wiadomo boryka się z problematycznymi nieskończonościami w kwantowej teorii pola.
Te nadzieje póki co się nie ziściły. O ile wiem, liczby Conwaya znalazły jak dotąd zastosowanie jedynie tam, gdzie on sam je pierwotnie dostrzegł. W kombinatorycznej teorii gier. Ponoć interesują się nimi także teoriomnogościowcy i są pewne nadzieje, że wzbogacą one tak zwaną analizę niestandardową, rodzaj alternatywnego rachunku różniczkowego i całkowego, posługujący się infinitezymalami, który wykrystalizował się w latach 60. XX wieku i wciąż się rozwija. No i moim zdaniem nie można tak zupełnie pominąć ich zastosowania popularyzatorskiego. Matematykę niełatwo popularyzować i książek popularno-matematycznych w ogóle jest stosunkowo niewiele, a już zwłaszcza takich, które pozwalają choć trochę przekonać się, jak wygląda tworzenie, czy też odkrywanie zupełnie nowej matematyki. Dzisiaj przekonaliśmy się, że konstruowanie zupełnie nowych systemów liczbowych wcale nie skończyło się 100 lat temu. W latach 70. minionego wieku John Horton Conway podał dwie niepozorne reguły rekurencyjne prowadzące do liczb nadrzeczywistych, jak nazwał je Donald Knuth. Liczby są tu modelowane przez pary zbiorów liczb skonstruowanych wcześniej, a matką wszystkich liczb jest 0, reprezentowane po prostu przez parę zbiorów pustych. W toku konstrukcji uzyskuje się najpierw liczby diadyczne, czyli wymierne o mianownikach będących potęgami dwójki, aż po nieskończenie wielu krokach dostaje się już wszystkie liczby rzeczywiste, a także coś więcej, w tym liczbę porządkową omega oraz jej odwrotność, która jest tak zwaną infinitezymalą, nieskończenie małą wielkością dodatnią. Na tym oczywiście konstrukcja się nie kończy. Jej dalsze kroki, numerowane kolejnymi liczbami porządkowymi, pozwalają uzyskać nieprzebrane bogactwo obiektów nieskończenie wielkich, nieskończenie małych i wszystkiego pomiędzy, w tym na przykład pierwiastków z liczb pozaskończonych i infinitezymalnych. To już koniec naszej wycieczki po różnych systemach liczbowych, ale nie koniec przyglądania się matematyce. Następną serię Zacznijmy od zera zaczniemy od... no właśnie, może macie jakieś życzenia? Jeśli tak, to podsuńcie je proszę w komentarzach. A na razie dziękuję za wspólną podróż.